Po prostu się nie dogadaliśmy. Zostałem jakby z góry osądzony, że czegoś zabraniam jej, podejmować decyzję, gdzieś jechać, coś robić samej. Nie, nie zabraniam. Po prostu no, jeżeli chce robić swoje, niech robi, niech jedzie sobie, wiecie, zacząć swoje sprawy i tak dalej, ja nie mam pretensji. Ja w dany dzień nie mogę w pewne miejsce jechać, bo mam sprawę w sądzie z pewną osobą na R i tyle. Nie mogę jechać do Warszawy. I jej nie zabraniam jechać do, do Warszawy na przykład. I tyle. A to, że jestem nadopiekuńczy, że chodzę z nią w nocy do Żabki, że tu mieszka dużo osób, które nam krzywdę robiło i tak dalej, i tak dalej. I chodzę z nią do Żabki. I ona jest zła, że ja cały czas za nią łażę, łażę, łażę. No przykro mi, no bo myślałem, że to jest inaczej, no. Odebrany, że się staram, że poświęcam się dla niej swój czas, że chcę o nią zadbać i tak dalej. No nieważne, no jest jakaś spina lekka i tyle. Ale stream ze mną nie rozmawia, ja z nią w sumie... Ja nic jej nie, nie, nie zabraniam. Jeżeli jest gotowa jechać w wielki świat sama, nie mam za co przeprosić widzowie. Nie wiecie, jaka była gadka prędzej, nigdy w życiu. To ja zostałem, ja się czuję zraniony, ona mi nic mi nie mówiła, że czuję się pokrzywdzona, zra- tam zraniona. No niestety, no jestem troskliwy, e, znam tą dzielnicę, mamy dużo wrogów, ludzie nam wchodzą do okna, do mieszkania, co chwilę są jakieś jajka, śmiechy, petardy, okno nam ostatnio wysadzili. No i mówię, lepiej do pokoju nie wracać i teraz będzie atmosfera, będę siedział jak debil.
My jesteśmy. Nie ma, czy ktoś, czy coś. Nie.
Tak, guzik nie włączył?
Nie interesuje mnie to.
Guzik.
Ja i Dana. My.
Ta poszedł kuchni, ze mną gadać nie chce. Nie wiem.
Dobra.
Może ja pójdę do pokoiku ze streama robić, bo ja tu...
Oj dobra, nie patrz na to.
Czuję się jak nie u siebie w ogóle. Ja się...
Sek, sek.
Czuję się, jakbym wrogiem tu był.
Dobra.
Siebie jak gówno się czuję teraz na streamie. Ja się dosyć źle teraz czuję na streamie. Ciężko jest mi słowo nawet wypowiedzieć. Czuję się, jakby mi tona na głowę teraz wjeżdżała i... Trzy razy pytałem, czy pójdzie ze mną do łazienki, czy do kuchni porozmawiać. Nie chciała. Ja jej niczego nie zabraniam. Jest wolną kobietą, niech robi co chce. Po prostu się może za bardzo trochę troszczyłem, martwiłem i... Może byłem nadopiekuńczy, może jak mówicie jakiś narcyz, nie wiem. Słuchajcie, ja daję luz y, ile mogę. No po prostu jest noc, ja wiem jakie to jest osiedle. No nie chcę, żeby sama chodziła do sklepu. Tym bardziej, że mnie ludzie, dużo osób mnie nie lubi i mogą na niej się jakby wyżyć. Jej krzywdę zrobić. Ale ja powiedziałem jej, jeżeli jej trochę to nie pasuje, że chodzę z nią do sklepu wieczorami, nie ma sprawy. Ale nie biorę odpowiedzialności za to, co się może wydarzyć. Wtedy ja nie wiem, czy sobie poradzi, no jest różnie. A to, że znowu sam się zaniedbałem, bo tak teraz to wychodzi, że znowu postawiłem kogoś wobec samego siebie, no to no trudno, to widocznie nie można poświęcać się bardziej dla kogoś innego niż dla samego siebie. No to mam kolejną nauczkę. Czyli dystans, no. Myślałem, że przytuli, że, że Daniel, o fajnie, że ze mną chodzi, że to wiecie, o co chodzi. No po prostu może inaczej, myślą, że jestem głupi. Nie pójdę czwarty raz się prosić o rozmowę.
Nie.
Gdzie ja płakałem, zostałem na swój sposób dla siebie, no zabolało mnie to strasznie, co mi powiedziała. Nie płaczę trzy razy, nie wiem czy płaczę, bo nie wiem, trzy razy, no niech jedzie, o to mi chodzi.
A niech jedzie.
Tylko jak jej coś tam się stanie.
Niech, żeby nie miała pretensji. Problem, dorosła. Aj. O, po to.
Razem dużo.
Bunkier! Szacunek do mnie, do mojej mamy, do was, widzowie. Byleby się schować z e-papierosem i pisać na telefonie. Zajebiście, kochanie. Oby tak dalej. Za chwilę się wkurzę i będzie grubo. Ja nic nie chciałem, chcę jakoś normalnie żyć, no chyba zasługuję na to, nie?
No to okej jest.
Czy nie?
No to jest okej, nie?
No nie, jest okej, no.
Jest!
Teraz bym grubo pojechał, zadał pytanie Nikoli, tak wiesz, na hardcora. Wszystko albo nic. Na śmierć i życie, nie? Ale myślę, że odpuszczę jej dziew- tej dziewczynie.
Ja, jedziemy.
Bo...
Jedziemy, jedziemy.
Już mi tak kusi pojechać grubo, nie? Czuję się jak debil, ignorowany. Robię wszystko, a czuję się jak śmiech przed nią teraz.